Sytuacja w przedszkolu. Pani zaczyna pytać dzieci, kim chciałyby zostać, jak dorosną. Zgłasza się Gosia. Ja chciałabym zostać baletnicą. Dobrze, Gosiu. Kto jeszcze chce się wypowiedzieć? Zgłasza się Adaś.
Ja to bym chciał zostać strażakiem.
Brawo, Adasiu, to super zawód. Kolejny zgłosił się Paweł.
Proszę pani, ja to bym chciał zostać szejkiem. Bym miał dużo pieniędzy, kupowałbym swojej żonie brylanty, buty, torebki, samochody i będę dawał jej dużo pieniędzy na zakupy.
Super pomysł. Antoś, a ty kim byś chciał zostać?
Wie pani, myślałem, że będę pilotem myśliwca i będę latał po niebie, ale teraz już wiem, że chcę zostać żoną Pawełka.
Pies i Buda. Facet wyjechał na wczasy i zostawił swojego psa bratu pod opiekę. Po tygodniu dzwoni. Cześć bracie, i co, jak tam mój piesek? No słuchaj, jak to ci powiedzieć? Twój pies umarł. Stary, mogłeś powiedzieć to jakoś delikatniej. Na przykład mogłeś zadzwonić 4 dni temu i powiedzieć, że zjadł jakieś zepsute kości. Zadzwonić za 2 dni, że wziąłeś go do weterynarza. A wczoraj, że wlazł na budę i nie chce zejść. I że spadł z niej i umarł. Okej, w sumie szkoda psa, ale wezmę sobie drugiego. A co u dziadka? Wiesz, 3 dni temu wszedł na drzewo i nie chce zejść. Facet został skazany na 15 lat, ale zabrakło miejsc wolnych w więzieniu. To sąd postanowił wysłać go na bezludną wyspę. Aby nie umarł z głodu, dali mu kozę, ziarna różnych roślin i zapas wody na miesiąc czasu. Po 15 latach statek przypłynął, aby uwolnić faceta. Marynarze popłynęli łódką, aby go zabrać z wyspy. Ku ich zdziwieniu po plaży biegał mały chłopczyk. Jeden z marynarzy krzyknął: Chłopcze, jak masz na imię? Grzesiu! Facet wybrał się na ryby. Wypłynął na środek jeziora i zaczął łowić. Po 10 minutach złowił złotą rybkę. Rybka mówi: Spełnię twoje 3 życzenia. Ale ja niczego nie chcę. Wszystko mam. Jestem bogaty, mam wielki, piękny dom, kochającą żonę, dzieci. Nic mi nie jest potrzebne.
To powiedz chociaż jedno życzenie.
To chciałbym szczytować w tym samym momencie, co moja żona.
Okej, twoje życzenie zostało spełnione.
Zanim facet dopłynął do brzegu, szczytował 6 razy.
Facet od wielu lat żył na bezludnej wyspie. 100 metrów dalej była druga wyspa, na której żyły same kobiety. Codziennie go wołały do siebie, ale przeszkodą były rekiny, które pływały między wyspami. Pewnego dnia na wyspę faceta przypłynęła złota żabka. Facet zobaczył żabkę i szybko do niej podbiegł, a żabka mówi do niego: Spełnię twoje jedno życzenie. Pomyśl, co byś chciał.
Zrób mi tu mostek.
Żabka stanęła na tylnych łapkach, wygięła się do tyłu i mówi: Se chłop wymyślił. Idzie młoda dziewczyna ciemnym lasem. Podchodzi do niej facet i pyta.
Nie boisz się, że cię ktoś wykorzysta?
Dziewczyna uśmiechnęła się i mówi: Jeśli byłby pan tak miły, to ja bym już dalej nie musiała iść. Sytuacja w restauracji. Siedzi Halina, Janusz i dzieci. Na talerzach zostało dużo resztek. Janusz krzyczy do kelnera.
Panie kelner, zapakuje nam pan te resztki, będzie dla naszego pieska.
Hurra!
Krzyczą dzieciaki.
Będziemy mieli pieska!